Siema, siema, Holek z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na kanale On The Road Again. Jesteśmy dzisiaj na działeczce, jesienna aura zawitała, mamy jakieś osiem, siedem, osiem stopni, coś takiego, jest dosyć rzeźko i trochę pada, trochę nie pada. Obecnie nie pada, mam nadzieję, że się to utrzyma jak najdłużej. Chyba słyszycie w tle silnik spalinowy, jest to dobry sygnał, mamy pozwolenie na wycinkę drzew, także zaczynamy zabawę. Zapraszam na odcinek. To jest N A C piła C S T sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, chyba to jest ten model. Praca kosą i pilarką, tak? Chyba to jest ten facet, który robi świetne rzeczy na YouTubie. Polecam, jeśli, jeśli szukacie filmów z tej tematyki. Mówi, że tania, że spoko, że dużo opinii pozytywnych, sporo części zamiennych, także wziąłem. Jest to Chińczyk, ale powiedzmy, że tam no tę półkę wyżej niż te, niż te, niż te najtańsze Chińczyki po trzysta złotych. Kosztowała chyba pięć stów. Niech te dziesięć piętnaście minut sobie popracuję na biegu jałowym, później trochę ją przegazujemy i co? I lecimy! Pierwsze cięcie, od razu łańcuch do poprawienia. Pierwszy za nami. Takie karpy będę zostawiał. Do gry wchodzi od razu gałęzióweczka. Patrzcie w ogóle na porównanie tych dwóch pił. Złego słowa nie mogę powiedzieć o tej piłce, bo jest świetna. Dobra. I gałęzióweczką będziemy już sobie dalej tutaj rozpracowywać to drzewo. Gałęzie na jedną kubkę, trochę grubsze drewno na drugą. I lecimy. No i teraz najmniej ciekawa część, czyli sprzątanie. Ah, no to mamy problem. Korona mi się blokuje. Nie chcę się obalić nawet pod własnym ciężarem. Robimy patent z pasem, zobaczymy, czy to jest coś warte. Patent z pasem działa.
Powiedz mi, że ona gdzieś tu... Ja pierdolę jest. Holy fuck! Jeśli ta kamera działa i nagrała to, co się wydarzyło.
Ale się obsrałem. Myślałem, że poszła w pi... Położyłem w pośpiechu kolejne drzewo. No już miałem tutaj posprzątane. Zapomniałem, że nie mam kamery na głowie. I ze wszystkich możliwych kierunków, w którym to drzewo mogło polecieć, poleciało akurat na tę kłodę, na której sekundę wcześniej nagrywałem timelapsa, jak obcinam to drzewo tutaj. Widzieliście pewnie przed chwilą tego timelapsa. Pomyślałem sobie, że jest na drobny mak zmiażdżona, że mi się po prostu płakać zachciało. Ech, i znalazłem ją mniej więcej w tym miejscu, jakieś trzy metry. trzy metry od tego po prostu odskoczyła. Jednak nic się nie nagrało. Nagranie włączyło się przy uderzeniu. Wtedy się odpaliło nagranie. Mega fart. Mega fart. Chowam tę kamerę teraz. Rozwaliło się oczywiście to mocowanie na głowę, ale tylko. Bo naprawdę ta kamera mogła być zmiażdżona w drobny mak. Jeśli to nie jest najlepsza rekomendacja do tego, <laughs> żebyście kupowali kamerki D J I, a wiem, że piątka teraz wyszła, ten Action Cam piątka, nie wiem czym się różni od czwórki, którą nagrywam, ale ta kamerka jest naprawdę zajebista. Najlepsza rekomendacja ever. Totalnie. Na dzisiaj koniec. Spadam do domu. Takie pobojowisko. No dosłownie w przenośni, nie? Masakra. Było posprzątane i znowu jest dokładnie to samo. Gałęzi jest tyle, że nie chce mi się nawet o tym gadać. Drzewa są tak na razie na pałę wycięte. Widzicie, to będzie można jeszcze znacznie niżej ciąć, no albo jak przyjedzie jakaś maszyna, która będzie wyciągać te karpy, no to, no to może nawet wygodniej tak, nie wiem. Zobaczymy. Czy coś e, odwaliło się przy cięciu ostatniego drzewa? Oczywiście, że tak. Widzicie to? Widzicie, gdzie jest nacięcie, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie. Żaz? Coś takiego, chociaż mogę pleść głupot. Widzicie, gdzie jest nacięcie? Widzicie, gdzie chciałem, żeby poleciało drzewo? No tam. A poleciało tam. Masakra, no. Niestety wiało tutaj. Przeszacowałem trochę. Ono se rosło tak, niestety w tamtą stronę przechylone bardzo mocno. Myślałem, że się podda, jak tutaj zacznie się łamać, ale niestety trochę się odgięło. Zawiał delikatny wiatr i odgięło się z powrotem. Przyblokowało piłę, próbowałem walczyć tutaj z pasami i tak dalej, ale nie, nie dało rady w ogóle. Wziąłem gałęzióweczkę i spróbowałem swojego szczęścia tutaj gdzieś na wysokości metr pięćdziesiąt. Chciałem, żeby położyło się gdzieś tam już na tył działki, niestety wybrało sobie inny tor. Obrało se tor na przypał. No i w efekcie <clears throat> jedno przęsło ucierpiało. Mogło być gorzej, trudno. Zaraz się odezwę do sąsiada, napiszę S M S a, wyślę zdjęcia, jak to wygląda. Jak będą chcieli, no to im wymienię to przęsło. I tyle, no. Dokładnie ta gałąź, no nie? Czyli zabrakło mi jakieś, nie wiem, no półtora metra dosłownie, żeby się tutaj zmieściło. No ale trudno, nie będę płakał z tego powodu. Na szczęście słupki całe, nie, nie poluzowane w ogóle. Tutaj podmurówka też nie dostała w ogóle, także na luzaku. Dobra, na dzisiaj kończymy tę zabawę. Nie wiem, nie liczyłem, ile jest wycięte drzew, ale nawet, nawet się już otworzyło tutaj ładnie.
No, natomiast cały czas, cała masa pracy jeszcze przede mną. Dejta spokój. Tragedia. Wpadłem na pomysł, co mogę zrobić z gałęziami. Otóż yy, poproszę o wycenę kilka firm. No, ludzi, którzy się tam ogrodnictwem zajmują takimi rzeczami, czyszczeniem działek, żeby, żeby wycenili mi zabranie gałęzi po prostu z działki. Yy, po prostu samo zabranie, sam, samo zabranie gałęzi, bez wycinania żadnego drzewa i tak dalej. Ja sobie to zrobię. Po prostu przyjeżdżają, zabierają gałęzie i tyle. Yy, możecie podpowiedzieć w komentarzu, ile mniej więcej mogłoby to kosztować. No to nie jest wszystko, no nie? No bo jeszcze trochę drzew jest do wycięcia. Więc będzie tego na pewno znacznie więcej. No, to tyle. Walka trwa. Już tutaj mocno światło. Światło już tutaj ładnie dociera. Jak się staje na środku, to nawet widać niebo na tej działce, co nie było takie oczywiste wcześniej. Także tyle. Ja spadam. Odcinek jest, odcinek będzie złożony z dwóch dni działania. Tutaj myślę, że to jest łącznie jakieś siedem godzin mojej pracy. Wczoraj dwie, pojechałem bardzo szybko, bo się kiepsko czułem. No i dzisiaj tam przyjechałem na, nie wiem, myślę, że jest sześć godzin. Podziałem max tutaj. Dobra, uciekam ja. Trzymta się i następnego filmu. Hej!